Skuteczna windykacja w dużej mierze zależy od szybkości i powtarzalności działań. Stąd wszelkie sposoby optymalizacji tych dwóch parametrów są warte rozważenia. Szablony dokumentów to zdecydowanie krok w dobrym kierunku. Korzystanie z nich może znacznie ułatwić cały proces windykacji, czyniąc go bardziej efektywnym. Szablony mogą obejmować takie dokumenty jak umowy, wezwania do zapłaty czy protokoły odbioru. Szablony te są użyteczne, ponieważ pozwalają na oszczędność czasu i redukcję błędów, które mogą wystąpić podczas każdorazowego tworzenia dokumentów od podstaw. Oferty handlowe są kluczowym elementem w relacjach z klientami. To w nich przedstawiamy nasze usługi i produkty, a także warunki współpracy. Szczególnie w przypadku współpracy bez oddzielnego dokumentu umowy, oferta stanowi pierwszy element ustalenia zasad współpracy i rozliczeń. Umowy handlowe stanowią podstawę każdej współpracy między przedsiębiorstwami. W kontekście windykacji odpowiednio skonstruowana umowa może być kluczowa w przypadku dochodzenia należności. Co istotne, w większości przypadków przedsiębiorstwa oferują zbliżone produkty czy usługi wielu klientom. Stosowanie szablonów znacznie skraca czas przygotowania dokumentu i ogranicza szansę wystąpienia błędów. Protokoły odbioru są istotnym dokumentem potwierdzającym, że usługa lub towar zostały dostarczone i zaakceptowane przez klienta. W przypadku windykacji protokół może stanowić dowód w przypadku sporu. Nie tylko pod kątem faktycznej dostawy, ale również kompletności, terminu wystąpienia zdarzenia czy zgłaszanych uwag. Wezwanie do zapłaty to jeden z ważniejszych dokumentów w procesie windykacji. Pod kątem komunikacji jego celem jest przypomnienie dłużnikowi o zaległych płatnościach oraz wezwanie do ich uregulowania. Pod kątem prawnym otwiera on drogę do rozpoczęcia działań wykraczających poza windykację polubowną. Jest tak naprawdę wstępem do rozpoczęcia windykacji sądowej.
W komunikacji biznesowej e-maile odgrywają istotną rolę, dlatego warto mieć przygotowane szablony, które ułatwią kontakt z klientami. Przykładowe szablony maili, w które warto się wyposażyć, to na przykład przypomnienie o płatnościach, wezwanie do zapłaty, potwierdzenie płatności, zapytanie o status płatności, potwierdzenie ustaleń telefonicznych lub wynikających z osobistego spotkania. Istotną kwestią jest również okresowa aktualizacja szablonów. W większości przypadków taka aktualizacja powinna być wykonywana raz, dwa razy do roku, chyba że doszło do dużej zmiany w strategii firmy lub wprowadzono przepisy mogące mieć wpływ na treść zawartą w szablonach. Warto również zadbać, aby w aktualizację zaangażowane były osoby rzeczywiście korzystające z szablonów. Unikniemy w ten sposób rozdźwięku pomiędzy teorią a praktyką.